Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos, czas na kolejny odcinek zagrajmy w Pokemon Rumble Rush. Dzisiejszym bonusem, który odbierzemy, będzie Lugia, ale zanim to zrobimy, musimy odpakować skrzynki, których mamy bardzo dużo, bo nazbierałem specjalnie dla was, żebyście mieli fajniejszy odcinek. Także zobaczmy, co będzie w niezwykłym kamieniu ze skrzynki. Wydropiło nam itemków sporo. Snappy Grappler, Charge Boost, Ground Move Plus, spoko, Arceus Family Plus, plus dwa i pół tysiąca coinsów. Zobaczmy dalej, kolejny Unusual. I mamy tutaj Takedown Gear E V. Super. Plus jeszcze tutaj dwa i pół tysiąca, inne boosty. Mamy tutaj rzadki teraz przedmiot do otworzenia. Zobaczmy, co nam wydropi. Judgment Gear Arceus. To jest nowość, nie mieliśmy tego przedmiotu jeszcze u nas w kolekcji. Whirlpool Gear Wailmera, również nowy przedmiot, bardzo fajnie. Oraz masa tutaj przedmiotów. Jest Snappy, Lobler, Lobber, Charge Boost, Grappler, Electric Move, e, Rhyperior Family Plus, kolejny rzadki przedmiot, Dynamic Punch Gear Cordora, spoko, trzy razy Dynamic Punch Upgrade Kit, trzy razy Aura Sfera, e, Sfera Aury Riolu, siedem i pół tysiąca monet, dobrze. Mamy tu jedno ore, które otworzymy używając... Nie, nie będziemy używać tego na chwilę obecną. <clears throat> Mamy ten bonus powitalny, Lugia. Przez siedem dni warto zbierać. Jest też powitalne tutaj ore do otworzenia. Za jedyny diament możemy to zrobić. I mamy trzydzieści tysięcy monet. Także już mamy sto tysięcy monet. Sporo. E, odebranie naszej Lugii. Więcej dostaniemy następnego dnia. E, oczywiście nagrywam czasami kilka odcinków dziennie, dlatego nie jest to tak, że z odcinka na odcinek e, przechodzą wszystkie te bonusy. Na chwilę obecną to są moje e, Pokemony. Nasza Lugia. Gdzie ta Lugia? Jest. Nasza Lugia ma tutaj pięćset C P, także weźmiemy ją dzisiaj. Ustawimy jako naszego głównego Pokemona. Już nas polubiła. Gdzie ta Lugia?
Dobra, muszę się pozbyć trochę tych Power Gearsów. O co z tym chodzi? Aha, tu możemy ulepszać te wszystkie moce, jak tutaj widzicie. Możemy też je wysyłać. Póki co najsilniejszy to jest ten Arceus Judgment Gear. Pozbędziemy się jednego Eevee i pozbędziemy się jednego Lucario. W sensie Riolu, bo mamy za dużo tych. I weź... Mamy tutaj Judgment... Yy, mamy tutaj Aura Sferę właśnie na Riolu. Możemy to ulepszyć za dwa tysiące monet. Proszę bardzo. I tutaj efektywność wzrosła, bardzo fajnie. Te wszystkie snapy podwójne też nam są niepotrzebne. I sobie jednego z nich ulepszymy. Tutaj mamy upgrade z jednego na drugi level, z drugiego na trzeci i z trzeciego na czwarty. Jest to automatycznie sortowane według leveli. Zrobię transfer reszty tych w kolejnym odcinku. A teraz musimy... Jak to? Które są moje Power Gearsy? Bo ja za dużo tych, wiem, kamieni otworzyłem. Czy da się je zaznaczyć? Matko, na szczęście się da. Uff, jestem uratowany. Tak to bym siedział cały dzień z kasowaniem tego wszystkiego. Zostawmy sobie po jednym, bo naprawdę więcej mi nie jest potrzebne. Zwłaszcza, że tyle tych bonusów otwieram. Clap, Grappler jeden mamy tam. Po co nam sto osiemdziesiąt dziewięć aż?
I tak jeszcze nam wyskoczą e, później te rzadkie przedmioty z tych, tych kamieni, które dostajemy po rundach i możemy potem coś tam jeszcze sobie zdobyć. Dobra, transfer stu. Tak, na pewno. Dostaliśmy trzysta upgrade kitów. Jeszcze te snapy transferowane zostaną. Czuję się tak, jakbym transferował w Pokémon Go wszystkie niechciane Pikachu z czapeczką. Zawsze tak jest. Ech. Pokemonów się nie dało transferować, teraz na szczęście jest ta możliwość w grze. Dobra, i siedemdziesiąt jeden kolejnych skasowanych. Także teraz zobaczmy. Upgrade'a nie możemy zrobić, bo brakuje nam tutaj upgrade kitów do tego zestawu. Ale grappler możemy ulepszyć. I to nie raz, ale dwa razy. Yy, możemy też trzeci raz? Nie, już nie. Na Lugię damy zaraz e, któryś z e, medalionów. Dobra, i to tyle, jeśli chodzi o ulepszanie. Lugia, dostaniesz tak. Judgment Gear od Arceusa. Power Gear dostaniesz ten, który tutaj też ulepszyliśmy od Arceusa. I drugi Power Gear będzie to Grappler albo Snappy, bo on tutaj został ulepszony o dwieście. Także zobaczcie, Lugia zyskała dwieście C P, mając pięćset, ma teraz siedemset, także to jest fajna sprawa z tymi wszystkimi dopalaczami. To ja będę ulepszał je, będę zbierał je i starał się ulepszyć się jak najbardziej. Dobra, bileciki, wszystkie te bileciki, które tam mamy, możemy używać właśnie na przyspieszenie o sześćdziesiąt minut wykopaliska każdego kamienia, że jakieś tam przedmioty dostaniemy fajne.
Dobra, przejdźmy do wyzwań. Odbierzemy sobie bonusy. Jeszcze dzienne bonusy. Yy, limitowane bonusy i tutaj podróżnicze bonusy. Dobra, wykopmy to i zobaczmy, co tutaj nam dropnie. Kolejna skrzynka, kolejne przedmioty. Dobra, to ja je transferuję, żeby potem dostać bonus. I tak, Daily Stages, Kabuto. Wszystko mam wymagane, czyli złapane dwadzieścia trzy Pokemony z yy... Dobra, Lugia, dasz radę. Ja, ja wierzę w moc Lugii, to jest gdzie ta Lugia. Ciśniemy w ogóle do miliona wyświetleń teraz. I sześćdziesiąt sekund na pokonanie. Jaki ma tutaj Lugia atak? Taki. Zobaczmy, jak sobie zadaje Arceus Judgment. Za tysiąc osiemset obrażeń. To trochę słabo, bym powiedział. Muszę rozwalić to z pomocą jego tarczy. Szkoda, że teraz nie mam jakiegoś podwójnego, na przykład tego charge'a załadowanego, to by się udało szybciej. A tak to widzicie, jak jest. dwadzieścia osiem sekund, to mi się nie uda. Dobra, teraz się charge naładował. To ja poczekam, aż mu się tarcza naładuje. Dobra, jedziesz, Arceus. Ale czternaście sekund, to nie wiem. dziesięć. Ty, jak on nie użyje teraz nic, to może się uda. Minimalnie się udało. Dobra. Dwa piórka siadły. Pozwolicie, że sobie zjem lizaka jeszcze. D P S trzysta szesnaście. Hmm. Probopass. Co muszę zrobić? dwadzieścia sześć złapanych mieć. Tylko tu będzie ciężko z tym C P. To zmieńmy na polecanego Pokemona.
Bonsly jest polecanym? No w sumie jego ataki są super efektywne. A tutaj z tym coinem Lucario zobaczymy, jak ten charge atak będzie atakował. Ty, mocno. Powiem wam, że jak teraz wejdzie, to będzie knockout. I dwa piórka. Czemu dostałem jedno? Przecież... Hmm. Co teraz? Rampardos. Witaj, jestem z podróżniczego... <laughs> Podróżniczy Klub Podróżników. Dziękuję za odkrywanie tutaj całego tego regionu. Mm, czekaj. Zobaczymy, kogo nam teraz poleci. Znowu Bonsleya. Super, nie, nie załadował mi się ten atak. Teraz mogę tym charge'em wejść. Ale to dopiero reszta, jak są te pozostałe Rampardosy pokonane. Dlatego ja trzymam ten charge atak dopiero jak on tutaj się tak za zamuruje, wiecie. Już było odliczanie, kurczę. Dobra, jeszcze kolejne diamenciki tutaj do kompletu. Dobra.
Zajmiemy się tym Pokemonem później. Przejdźmy do Daily Stages. Wstęp po Dialgę kosztuje trzysta diamentów, a ja nie mam tylu diamentów niestety. Polećmy połapać jakieś nowe Pokemony teraz. Bo dawno nie łapaliśmy. Oj, mogłem zmienić z powrotem na Lugię. Przecież mogę. Togepi. Pominiemy już ich. Starly do pokonania to nie będzie problem. Szybko poszło. I tak, Togepi. Drifloon. Kolejny Drifloon, najsilniejszy, tysiąc dwadzieścia cztery ma. Mam jeszcze cztery piórka, to polećmy może tutaj. Las Skuntanka. Ciekawe, czy będzie śmierdziało. Ej, Cherimów chyba nawet nie mam. Czyli tak, Cherubi, nowy Pokémon. Stop, stop. Nie wiem, czy tego Cherima złapałem, bo mi się zapauzowało coś.
Strasznie powolna jest ta Lugia, jeszcze jak ma takie te ataki. Chyba Ho-Ohem się lepiej walczyło ostatnio. <clears throat> Poza tym Ho-Oh jest super efektywny na rośliny, także lepiej sobie radzi. Ale zobaczmy, czy Lugia po- potrafi rozwalić tego. Dobra, zobaczmy, jak ten Czacza tak Arceusa wejdzie. Czy dobrze wejdzie, czy nie. tysiąc sześćset. Powolnie to wchodzi, jeśli nie ma super efektywności. Ale w końcu udało się pokonać. Jeszcze znowu kolejny rzadki kamień, także dobre itemki wpadną. Cherubi nowy wpis, Cherrim, Sunshine Ford, nowy wpis, kolejny Cherubi i kolejny zestaw monet i piórko i rzadki kamień, z którego wypadną rzadkie itemki w dużej ilości. Znowu będziemy musieli transferować. Teraz to ja nie wiem, gdzie chciałem lecieć. Tam do Tentgrowa.
Nie wiem, co tu jest napisane nawet. Hmm. Co nas zaatakowało? Chatoty. Mamy chatota już do kompletu. Tu jest kolejny chatot, a ten jest jakiś silny chatot, bo na złoto. Jak są takie złote, to mówiłem już wcześniej, że są silniejsze. O, i teraz ponownie taki... Ło, tysiąc siedemdziesiąt C P ma? Ale się je powoli rozwala. Nie mam żadnych super efektywnych. Weźmy, użyjmy tego chatota, co złapaliśmy przed chwilą. Zobaczymy. Ty, już chatot jest lepszy od Lugi w tym momencie, naprawdę. Jest szybki. Jego ciosy szybko są zadawane. Jeszcze takie śmieszne fikołki robi do przodu. Chociaż na Mentajka to jakiś roślinny by się przydał. Zmieńmy na Bonsly, bardzo roślinny zmieniłeś, Hiko. Brawo ty. No ale już niech będzie. Dał kamienia chociaż. I tak, chatot, chatot. To jest ten najsilniejszy, tysiąc siedemdziesiąt z Aprorem. Dwa miejsca, także nieźle. Magnemite da kamienia do kolekcji kamieni. I mamy tyle. To tego możemy od razu otworzyć. Chociaż w sumie czemu otwieram? Bo i tak wiem, że badziewie wyleci, to mogłem zostawić te diamenty na, na te wyzwania z legendami. W sumie, Hiko, pomyśl. Legendy lepsze. To weźmy, wyruszmy na ostatnią podróż dzisiaj. Las Torterry. Pięciogwiazdkowy. To może skoro jesteśmy w lesie, to użyjmy Ho-Oła. On miał dobre te ogniste ataki. Zawsze nie wiem, gdzie on jest.
No gdzie jest mój Ho-Oh, się pytam. Nie wiem. Był ukryty z powodu filtrów. Fajnie. To bym se szukał i szukał. Super efektywnie. Barmi, nowy Pokémon. Jaki duży Barmi ten w ogóle. On ma jakiegoś boosta, czy co? Torterra będzie do pokonania z grotlami, także dobrze jest. Pokémon Kontynent. Złapałeś? Złapałeś, Hiko. To teraz dopalacz. I znowu dopalacz, Ratata Quick Attack i Ho-Oh. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Mało życia mi zostało, ale się tym nie przejmuję jakoś specjalnie. Torterry nie udało się złapać, ale wypadkami nie piórko. I Grotle, nowy Pokémon. Barmi również nowy Pokémon. Grotle dziewięćset trzydzieści. I spoko.
To i tak dużo dzisiaj pozwiedzaliśmy. Niedługo wbiję e, poza tym ten. Tutaj mam całe Pokemony do odkrycia. Ostatnio złapane. Jedne się świecą na czerwono również. Co? To jest nawet Mesprit? Darkraja mam. Mimo że jest zablokowany, to on jest mimo wszystko z tego bonusu za trzysta diamentów, co wtedy kupiłem w poprzednim z odcinków. Dobra, więcej sobie pogramy w kolejnym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę. I powiedzcie, czy chcecie, żebym nagrywał jeszcze kilka odcinków z tej serii Pokemon Rumble Rush? Czy dać sobie spokój? Dajcie znać, ja posłucham waszych opinii w komentarzach. Możecie skomentować wszystkie filmiki z tej serii, wszystkie trzy, czy nagrywać dalej, albo nie nagrywać dalej. Dajcie znać, ja przeczytam wtedy wasze komentarze. A tymczasem zrobiłem kolejne bonusy dzienne. E, odebrałem już wszystkie i jutro sobie odbiorę, bo nie będę już dzisiaj nagrywał drugiego odcinka, odbiorę sobie Frołkiego. Frogadira znaczy się. A w międzyczasie spróbuję jeszcze parę Pokemonów złapać. E, żeby było ciekawiej, otworzę, mm, właśnie spróbuję te kamienie pozbierać, żeby mieć więcej przedmiotów i ulepszę w następnym odcinku kilka e, z nich. I też otworzę tą najlepszą skrzynkę. Z, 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 <laughs> Wykopiemy skrzynkę z najlepszego kamienia i pokażę wam, co w niej się trafiło. Także widzimy się niebawem. Cześć. Także widzimy się niebawem. Cześć.